Jadymy na Chochołowską Dolinę. Ty chcesz ten kij? Chcesz kij? Musiała sobie go do plecaka jakoś przytroczyć. No fajne, te marinki są fajne. I lecimy sobie. Kuba, zatrzymaj się. Tu musimy wjechać tu z tej lewej strony. Pamiętasz? No, tu się wjeżdża. Już ktoś zdążył zauważyć. Jesteśmy w Dolinie Chochołowskiej. Dziś od Wołowca zaczynamy. Ewentualnie Rakoń i Grześ. Polana Huciska. No.
Lubiłeś oglądać horrory, czy nie?
Czy horrory lubiłem oglądać?
Lubiłeś?
No. Nie, ja wiem. Na początku może mnie to bawiło. Potem już tak mniej, nie? <laughs> Dobry. <laughs> Wyrypa, nie? Dzień po dniu. Dziś jest pięknie. Lekko słoneczko. I za ciepło. Pogoda trochę wrześniowa. Zagadka jak na grani będzie. Polana Chochołowska. No, weź o 180.
Ten odkręć owal w drugą stronę.
O 180 super. Bo kierownica z kierownicą, żeby się... Chociaż czekaj. Dobra, zostaw. Nie, lepiej. Tak. Rowery odstawione.
Dzień dobry.
Dzień dobry. My już na szlaku na Rakoń i Przełęcz pod Wołowcem. My grzejemy na Przełęcz pod Wołowcem.
Giga idą.
Wołowiec dzisiaj priorytetem. Oto Kuba.
Co?
Oto Kuba.
Mama, fajnie jest, nie?
1410 metrów. Bitwa pod Grunwaldem.
Kapeć, patrz, jaki fajny grzyb.
Jaki fajny grzyb. Grzyb.
Grzybek.
Przyjechali w góry i się zachwycają tymi, nie? Muchomorami.
Dzień dobry.
Co masz?
Sandwich.
Sandwiczek. For me?
Cum fromage.
For mesh. Cokolwiek to znaczy. Sobie wygoogluję, kurde, też będę taki mądry. No i zaczęło się, nie?
Gdzie szczyt? Tu?
Przełęcz chyba jest.
Nie?
Tam jest przełęcz. Tam będzie chyba szczyt.
Pokaż. Pokaż palcem.
Tam jest przełęcz, takie, tam gdzie dróżka idzie, nie? Przełęcz pod Wołowcem, a tam jest szczyt Wołowca. Rzut na dolinę, rzut na Kubę.
Przełęcz coraz bliżej. A tu Kuba.
Dzień dobry.
<laughs> A tam przełęcz. Przełęcz. Przełęcz pod Wołowcem.
Jak tutaj fajnie.
Cześć. Fajnie, nie?
No, jest kapeć.
Dawać. <laughs> Ale kurde, mocny góral jest. Kapeć jest mocny góral. Ostatni zakos. Szczyt. Szczyt. Wołowiec 2064. Zadowolony?
Tak jest.
Gdzie Kacper? Gdzie Kacper? Szeroki ten szczyt.
Ale fajne widoki, wiesz?
No. Schodzimy. Tam w tle widać Kubę zeskakującego. Przełęcz again.
Kiedy schodzimy?
Oni chcą przez Rakoń i Grześ. Tamtędy.
Aha.
Rakoń. Grześ i tak chcą w ten sposób. Jeszcze jeden rzut na tego kolosa. Można lotnią polecieć.
Święty świata.
Tak? Co?
Idziemy
Rakoń przed nami. Ha? Na Rakoniu?
Jesteśmy na kolejnej górze.
Nie, no tak to nie, to wszyscy tak pitolą, nie? Jesteśmy na Rakoniu. Tak to nie. <laughs> Każdy kanał tak pitoli, nie? Onoż inaczej, nie?
Sedlo Lokala.
Lucina to jest ten, nie? To jest Grześ. Wiesz, nie?
Sedlo Zawrót. Grześ?
Lucina to jest Grześ, no.
Jak Lucina?
Lucina to jest ich nazwa, nie?
Lećnia.
I Słowaków.
Letnia.
Leśna. Godzina do Leśnej. Zaraz będziemy pisze.
Rakoń, podejście strome jak skurczybyk.
Gość niesie belkę. Do naprawy szlaku. Na plecach. Kantówę taką 20 na 20. Wow. Piękna to dolina. Co? Jesteśmy w najpiękniejszym lesie na świecie. Cześć.
No to zejdź, zejdź sobie.
I do lasu wchodzimy kosóweczki. Ja pierniczę. Las bonsai. Przed nami Grześ, a obok przełęcz. Przełęcz, Grześ. O, cześć Grzegorz. Grzegorzu. Idealny pierwszy kosówkowy. To pierwszy kosówkowy szczyt. Bardzo przyjemny. Byliśmy na nim już ze 3 razy.
Łąkami? Fajne, ja to lubię takie połoninki.
Cześć Grześki. Wzięliście Grześki na ten? Na tą górę? Macie Grześki na tą górę?
Ale co mamy?
Wołowiec w chmurach. A daleka ta droga z Rakonia była. No, przełęcz.
I zejście z Luciny, z Grzesia. 650 do zejścia. Wczoraj był szlak, dzisiaj był szlak, wczoraj biegałem. Jestem zajechany. No, to, że zejście już jest wkurzające. Ślizgają się te kamienie.
Jest! Żółty.
Żółty, na gitar.
Taki bardzo rozmyty.
Żółty.
O, tutaj.
W ogóle jest takie zadanie, widzowie kochani. Tak. Kto policzy wszystkie kamienie w Tatrach, ten dostanie zgrzewkę coli. Taki konkurs. Zejścia są ciąg dalszy. 1297. Jeszcze zostało niecałe 200 metrów. W pionie. Dlaczego nie ma filmów z zejść ze szlaków <laughs> w Tatrach? Nie to, żeby były nudne. Bo chyba zniechęciły 3/4 tych, którzy by chcieli zacząć. O. Musisz zrobić. Na zbieganie jest za stromo. Dzisiaj już mięśnie są w tym stanie. A schodzenie każdy krok boli. Kuba z przodu. Dzisiaj ma dzień kojota. Leci. Pierwszy. Interwałowo. Wrażenie, że nie jest zmęczony. No, młodość. <laughs> I wytrenowanie przy okazji. Luk na to miejsce. Nie wiem dlaczego. Tak sobie wymyśliłem. Schronisko tuż, tuż. Ale to nie wszystko. To trzeba zjechać rowerami. <laughs> Zjechać. Dobrze, że zjechać. Kończymy tą walkę. Ja pierdolę. W tamte.